Distroj, Distroj. Gdzie on się cholera podziewa? Distroj, Distroj. Gdzie on się cholera podziewa? Distroj, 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 Distroj. Distroj, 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 Distroj. Witaj, Bromor. Widziałeś może Distroya? Jest gdzieś tutaj?
Niestety, od dwóch dni go tu nie było.
O cholera. To strasznie długo jak na niego. Czyżby się wyprowadził?
Mam nadzieję, że nie. Praktycznie dzięki niemu jeszcze nie zbankrutowaliśmy. To nasz stały klient, wszystkie dziewczyny za nim płaczą. Spójrz.
Eee, tak, to ja idę dalej szukać.
No to powodzenia. Błagam, sprowadź go tu z powrotem, wszyscy na ciebie liczą, a w szczególności Marcelina.
Love is in the air. Everywhere I look around.
Distroj, jesteś tutaj? Mam do ciebie ważną sprawę. Mam do ciebie ważną s... Eee...
Nie, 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 nie przejmuj się, nie, nie, nie. E, e, Chodź i powiedz mi to, patrząc mi w oczy.
Mm, tak, no. Bo... Bo Beziowy chce się z tobą widzieć. Ma dla ciebie cenne informacje. Mówił, że nawet cenniejsze niż jakiś tam traktor czy, czy coś.
Trzeba go odwiedzić.
Yy, tak, no. I mówił, że nie odda ich za darmo. Musisz mu dać trochę alkoholu. No, alkohol.
W tym świecie nie ma nic za darmo. Ach.
Yy, to ja poczekam na zewnątrz tamten i...
Nadchodzi! Nadchodzi! Nadchodzi!
Mamy nową plamę na suficie. Chodźmy! Omyjesz mi ją potem.
Ech, szykuje się niesamowity dzień.
Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. This is my last resort.
No proszę, zasnął sobie pan. Trzeba mu zrobić małego psikusa. Hi, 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 mam pomysł.
To chyba nie jest dobry pomysł, Distroj. Nie, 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 Dis, nie rób tego!
Zamknij mordę, TTay! Przyzywam mistycznego, lodowego bolca.
Lodowy bolcu, wybaw nas ode złego, wydłuż się na metr i wejdź w beziowego.
Kto jest za to odpowiedzialny?
To był komar.
Masz szczęście. Już raz kiedyś komar ugryzł mnie metr wewnątrz odbytu. Inaczej bym ci nie uwierzył.
Przyniosłem dla ciebie alkohol, a teraz chcę, żebyś dał mi zobaczyć tą wiadomość, którą dla mnie masz. Proszę bardzo.
Tylko jedna beczka? Stary! To jest jedno popołudnie. Dawaj więcej.
To masz w pizdu, ty jebany alkoholiku.
Niech będzie. Pozwolę ci obejrzeć teraz pewne nagranie.
Ja jestem lepszy od ciebie. Myślisz, że jesteś lepszy od... Nie, ty nie myślisz, Distroj. Zdistrojował ci się mózg, kiedy tylko pomyślałeś po narodzeniu. Ach, wiesz, ja to rządzę tutaj wszędzie. Po prostu Lareso to jest rozchwytywane imię. Tyle osób chce tylko podać mi rękę. To jest po prostu magia lareseustwa. Jestem the best i tyle.
Zniszczę go! E, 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 a, e, e, a, e, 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 e,
Jak ty z nim na przenajświętszy nawóz azotowy wytrzymujesz?
Kurwa, nie wiem. Yy, Distroj, zrobiło się ciemno i błądzimy od dwóch godzin. Nie sądzisz, że przydałaby się...
Wiem dokładnie, co masz na myśli.
Ta, miałem na myśli pochodnie.
W sumie to masz rację, nie pomyślałem o tym. Dobra, to ten, tego, przyzywamy sobie insert P C Rockefeller, hahaha, przyszedł chuj, kill, kurwa kill, ha, zabiłem go, <laughs> gdzie jest, gdzie jest pochodnia, dawaj pochodnie, dawaj, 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 pieniądze, pieniądze też się przydadzą, dawaj, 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 a bierzemy pochodnie, bierzemy coś tam jeszcze, a mamy pochodnie, ha, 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 ha. Taran, taran, tam, tam. Zły pierniku, mam cię serdecznie dość i twojego hejtowania mnie. Ty myślisz, że co, że jesteś przystanią Jacka, żeby móc się mnie...
Milcz, jak do mnie mówisz. Bóg stworzył ludzi z miłości, a ciebie, bo nie miał humoru. Jesteś słaby jak mięśnie nerda. Kiedy wychodzisz na ulicę, to ludzie się z ciebie automatycznie śmieją. W przyszłości będziesz owocem w Jogopelli. Składam się z większej ilości wielokątów. Pod twoim
Wita Państwa reporter Roman Przepinda. Będę z wami przez cały ten dzień podczas tego jakże historycznego wydarzenia.
Dobra, więc przejdźmy do rzeczy. Jedyne co potrafi... Jedyne co... Dobra, więc przejdźmy do rzeczy. Wyzywam cię na pojedynek gitarzystów. Rozpierdzielę cię na kawałki w graniu na gitarze i dowalaniu solówek i pokonam cię i będziesz lepszy. Znaczy ja będę lepszy. Ahahaha.